Do szklanego dzbanka wsypałam pół kilo kaszy, lidlowskiej akurat. No tak tyle mi wyszło w tym dzbanku szklanym. I teraz zalewam to wodą, taką przefiltrowaną wodą. O. Tak nawet, o, tyle wystaje ponad stan. I jutro ta kasza bardzo ładnie mi napęcznieje. Tak. I przykrywam ściereczką. I do jutra. Zobaczycie, jakie bąbelki się robią. Tak wygląda moja kasza już po dobie. Widać, jakie, jakie ma bąbelki. Wytworzyły się. Teraz ją delikatnie zamieszam, bo tak zawsze robię. Dobrze. Góry taka pianka się już zrobiła fajna. I jeszcze poczekam. Minęła doba i noc. Moja kasza już tak bardzo mocno urosła. Także za chwileczkę będę miksowała, ale wcześniej dodam trzy łyżeczki soli. Dodam sobie sól i zabieram się za miksowanie. Tak wygląda mniej więcej konsystencja tego mojego ciasta. Fajne jest, takie gęste. Zaraz pokażę. Tak wygląda na łyżce. Zanim jeszcze wyleję na blaszkę, to wsypuję takie z dwie takie łychy pestek ze słonecznika. Zawierają fosfatydyloserynę i ona przede wszystkim bardzo dobrze działa na nasz mózg. I wymieszam i zaraz będę wylewać to do naszej foremeczki.
Ja naszą foremkę wyłożyłam papierem do pieczenia. Jest to bardzo ważne, ponieważ ciasto nie może się stykać bezpośrednio z metalem. Także jeżeli macie silikonowe, to będzie znacznie lepiej. I jeszcze do mojego ciasta dodam troszeczkę oliwy. Odrobinkę, tak po prostu o, parę kropelek. Jeszcze raz zamieszam i będę wylewała. I tak wylane ciasto odstawiam jeszcze na kilka godzin. Będę patrzyła, jak rośnie, około gdzieś trzech godzinek. I wstawię do piekarnika i mamy gotowy, będzie gotowy chlebek, który też pokażę. Nasze ciasto przykrywam ściereczką i wędruję w ciepłe miejsce. Moim ciepłym miejscem to jest miejsce na kaloryferze. Tu jest cieplutko i będzie sobie rosło ciasto dalej. Minęły już trzy godzinki, wyciągam moje, moje ciasto. Jak ono wygląda? O, pięknie widać, jak urosło. Ustawiam piekarnik gdzieś około dwustu stopni i ustawiam czas na godzinkę i będę później sprawdzała patyczkiem, jak moje ciasto w środku, czy jest mokre, czy nie. I sobie teraz siedzi w piekarniczku mój chlebek. Chlebuś już jest godzinkę, więc zaraz go sprawdzę, jak, jak on urósł. Tutaj jest taka szparka, igliczkę wbijam, wyciągam. No, już jest prawie gotowy, jeszcze go może troszeczkę podrumienię, więc jeszcze dam mu pół godzinki. Ostudzony chlebek wyciągam z piekarniczka. Wyciągam z folii. I zobaczymy, jak wyszedł.